Born ready. <laughs>
Siema, jesteśmy na gali KSW 49, jest z nami na razie największy zwycięzca. Moim zdaniem na tej gali Martin Zawada. Cześć, Martin.
Dziękuję ci bardzo za takie słowa. Dzięki, dzięki.
No słuchaj, fenomenalna walka. Powiedz mi, jak się czułeś w momencie, w którym ładowałeś wszystkim, co masz w Thiago? On szedł cały czas do przodu, ty, jak zombie dosłownie.
<laughs> Wiedziałem, że twardy zawodnik. Plan był go skontrować. Skontrowałem go parę razy, miałem go do deska dwa razy. No wiesz, trochę tam pobiłem, wypompowałem się i widziałem, że no jak zombie, nie? I twardy zawodnik i no wiem, dwie rundy wiedziałem, że zdecydowanie wygrałem, trzecią poskakałem, tam pokontrowałem go, no i wygrałem.
Co powiesz o tym limicie wagowym, dość dziwnym, 95 kg, jak skomentujesz to?
Nieprofesjonalnie od Thiago zadzwonił w poniedziałek, powiedział albo 95, albo nie przyjedzie. Już federacja była gotowa zmienić mi przeciwnika, ale ja nie, ja chciałem walczyć z Thiago Silva. Zgodziłem się i walczyliśmy i wygrałem.
Co dalej teraz, Martin, powiedz? Są jakieś tam aspiracje na walkę o pas w kategorii półciężkiej?
Wiesz co, Tomek jest mistrzem, niech zostanie mistrzem, jest młody, jest głodny. Zobaczymy, kontrakt się skończył, ale zobaczymy. Ze mną zawsze można pogadać i zobaczymy, jak to się wszystko ułoży. Ale dziękuję Tomkowi, bo widział walkę i mi gratulował. Fajny chłopaki, ale młody, wiesz, to jest nowa generacja, ja to nie żyję z tego, pracuję, muszę się zastanowić, wiesz, bo też mam 35, 36 lat, wiesz, zobaczymy.
Będziesz renegocjował kontrakt, czy nie? Czy za wcześnie, żeby w ogóle o tym myśleć?
Zobaczymy, no na pewno pogadamy, ja wiesz, ja z Martinem Maciem się znamy tak długo, z Wojsławem jestem bardzo, bardzo fajnie, menedżera mamy Iwana, też jest super z KSW, mamy dużo zawodników. Na pewno będziemy rozmawiać o jakichś walkach, wiesz, zobaczymy, ale też bym się nie zdziwił, jakbym tak chciał skończyć karierę.
Gala w Niemczech się szykuje podobno <laughs> kiedyś tam.
Ale chyba w tym roku nie.
No raczej nie.
No wiesz, może tam bym skończył karierę, nie? Też może być, zobaczymy.
Poczułeś jakiś cios Thiago Silva mocno w tej walce?
Nie, byłem przygotowany na wszystko. Był niebezpieczny, ale czułem jego ciosy i powiem ci, że nie były takie mocy, żebym mógł znokautować.
Bardzo dużo low kicków przyjąłeś na wewnętrznych. Boli noga?
Nie, ale wiesz co, wszyscy myślą, że jak tak odrobiłem, że to o tych nie, wiesz, to jak inny low kick dostajesz, nie, i go blokujesz, to potem się gruba noga robi, ale potem jak dostajesz i puszczasz to, to energii traci i dlatego to tak robiłem, nie, że mnie kopnął, tylko ja specjalnie tak puszczałem i chciałem kontrolować, nie, a trochę tam czuję, ale jest wszystko dobrze.
Jakie plany na dzisiaj wieczór?
Thiago, co? No z Thiago wypijemy piwo, legenda, wiesz.
Jakie plany na dzisiaj wieczór? To nie zatrzymujesz, Martin. Dzięki bardzo za wywiad.
No.
Drodzy Państwo, Martin Zawada.
Dziękuję wszystkim za kibicowanie i dziękuję bardzo, dziękuję tobie za wywiad i do usłyszenia. Hus. Dzięki.
Dzięki.